Trivita. Centrum Nowoczesnej Rehabilitacji i Opieki. www.trivita.pl. Z miłości do życia.
Kilkadziesiąt osób pikietowało przed sądem apelacyjnym w Katowicach, wspierając sędziego Waldemara Żurka. W sierpniu ubiegłego roku sędzia z Krakowa został przeniesiony do innego wydziału. Odmówił jednak rozpoznawania w nim spraw. Sędzia udzielał się także wielokrotnie w mediach społecznościowych i krytykował głównie Zbigniewa Ziobro. Dzisiaj sędzia stanął przed sądem dyscyplinarnym.
Sądów bez polityki, bez nacisków politycznych. I tylko takie sądy są gwarancją wolności i praw obywatelskich, która każdy obywatel, które ma w konstytucji. Więc my sędziowie mamy przysięgę stać na straży prawa i tej przysięgi dochowamy. Nawet za cenę taką, jaką musimy ponosić.
Uczestnicy pikiety uważają, że sprawa zatacza coraz szersze koło.
Zbigniew Ziobro poobsadzał w różnych instytucjach swoich ludzi, którzy mają pilnować politycznego porządku i represjonować tych ludzi, którzy działają, jakby no, kwestionują działania władzy związane z łamaniem zasad demokratycznego państwa prawa czy też praworządności.
My uważamy, że jest to działanie przeciwko sędziom, zorganizowane już w tej chwili, nie tylko przeciwko sędziemu Żurkowi, ale jeszcze wielu innym, którzy zachowują twarz, którzy stoją na straży prawa, konstytucji i za to są prześladowani.
Dzisiejsza rozprawa została odroczona do 25 października, ponieważ obrońca sędziego Żurka zakwestionował prawidłowość losowania sędziów do tej sprawy.